Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Pokazuję Wam teraryjka, które w sumie 3 są zapełnione, 2 jeszcze nie. I coś w nich jeszcze będzie, ale nie dzisiaj. Na tą chwilę zabierzmy się za karmienie pajunów. Zanim zaczniemy karmienia, to pokażę Wam, jak wygląda sytuacja z skorpionem, którego tutaj mam. Także oj, wiecie, na niego trzeba dosyć mocno uważać, bo jest to skorpion dosyć szybki. Jest to, słuchajcie, Janalychas tricarinatus. Co jest fajne w tym skorpionie? To, że rozmnaża się, słuchajcie, przez partenogenezę. Naprawdę bardzo fajny skorpionik, bardzo ładny skorpionik. Już miałem kiedyś okazję mieć miod młodych co do niego. Znaczy akurat co nie do tej samicy tutaj, ale miałem okazję mieć u innej. Też był bardzo fajny miod, kiedyś tam na odcinku było wrzucane. I no słuchajcie, jest. Jest naprawdę sztos. Zwłaszcza, że nie wymagający strasznie, no ale tak jak mówię, trzeba mieć na uwadze to, że już jest to skorpion szybki, stosunkowo mocniej jadowity, no i lepiej, żeby tutaj się, wiecie, nic nie działo. O, widzieliście? Patrzcie. Naprawdę porusza się, słuchajcie, w momencie, spójrzcie jeszcze raz. Słuchajcie, wyciągniemy ten korek, żeby było lepiej widać. I patrzcie. Naprawdę szybki skorpion. Szybki, słuchajcie, więc trzeba uważać. Nakarmimy sobie najpierw, słuchajcie, Karibenę versi Color. Liczę na to, że będzie chciała jeść. No i przede wszystkim też, że może uda się jakoś fajnie to, słuchajcie, nagrać. Także zobaczymy za chwilkę. Już tylko łapię sobie, słuchajcie, drewnojada. Tylko teraz tak, bo mam teraz drobny problem z tym, że o tak. Tylko mi tam nie wpadnij do środka. Tak, żeby ta karibenka się zobaczyła, byłoby najlepiej.
O, i proszę bardzo. Jakiś atak był. Słuchajcie, no teraz jej nie zobaczymy, jak widzimy. Nie jesteśmy w stanie jej zobaczyć. Ale jak dla mnie to jest jeden z ładniejszych pająków, jaki w ogóle istnieje. Zwłaszcza że jest to pajączek nadrzewny, łagodny. Jak widzimy, siedzi sobie tutaj w terraryjku. Także też bardzo fajnie się to terrarium tutaj sprawdza. Mamy dużo możliwości, możemy zasadzić rośliny, faktycznie stworzyć taki, wiecie, taki kawałek lasu, więc jest to bardzo istotne w przypadku terrarium. No bo wiecie, na przykład to jest tak, że chromki, i zresztą bardzo wiele gatunków innych, bardzo pajęczynuje swoje gniazda, tak? I to też bardzo efektownie wygląda. Tutaj, no tutaj mamy to, że no możemy sobie właśnie dostrzec, czy też, o, wychodzi, czy też właśnie tutaj wyodrębnić kawałek lasu. Ta pajęczyna jest tak, jak tu widzimy, u góry, więc to też robi robotę. No naprawdę wygląda to efektywnie, efektownie w sumie, nie efektywnie. I kurczę, no i tak to, moi drodzy, właśnie działa. Taka ribenka dobrze by było, żeby może troszeczkę wyszła tutaj do góry. Nie wiem, co z tego będzie, ale no cóż. Zobaczymy. Lećmy dalej. Kolejnym pajączkiem, którego chciałbym, żebyśmy sobie nakarmili, jest Plictocat albopilosus odmiany Honduras. Nie wiem, jak tutaj, słuchajcie, będzie z tym jedzeniem, bo coś tak... O, jak właśnie widzimy, nie bardzo. No. No, jak widzicie, nie bardzo pająk chce. Także, no, co zrobić? Nic na to nie poradzimy. Jak nie chce, tym bardziej nic nie poradzimy. Pamiętajcie o tym, że jeżeli pająk nie chce jeść, to oznacza tyle, że po prostu jeść nie chce. I na siłę też tutaj go do tego nie zmusicie. Następną do karmienia mamy Brachypelmę boehmei, ale jej, szczerze mówiąc, nie będziemy rzucać drewnojada, tylko jej rzucimy mącznika. Zobaczmy, 3, 4.
Pięknie. Naprawdę, słuchajcie, pięknie. Złapała, zjadła. Mnie to osobiście cieszy. Niech sobie konsumuje teraz. No bo co innego zrobić. W ogóle zobaczcie, jak ona wygląda. No naprawdę zjawiskowy, słuchajcie, pająk. I też bardzo ładny. No tylko tyle, jak to, słuchajcie, braszki bardzo wolno rośnie. I no trzeba mieć to na uwadze, kupując sobie jakąkolwiek brachypelmę, że jeśli chodzi o wzrost tego pająka, no to troszeczkę poczekamy, więc albo sobie kupcie wtedy troszeczkę większego, już jakiegoś podrostka, chociażby tego gabarytu jak teraz, gdzie po prostu już coś widać, albo w ogóle dorosłego, także no wszystko zależy, kto jakim budżetem operuje. Zresztą na giełdach też nieraz widziałem w bardzo fajnych w sumie cenach dużo większe osobniki niż ten tutaj. No i przynajmniej sobie wtedy kupicie samca bądź samicę, no to co tam będziecie chcieli, tak? A powiem wam szczerze, jeśli chodzi o pająki, no to w większości ja też popełniłem błąd, bo na przykład kupiłem tego tutaj, którego tu widzimy jako nieseksa. Okazał się samcem, szkoda, bo jeśli chodzi o pająki, no to lepiej sobie kupić samicę mimo wszystko, bo no wiecie jak to jest, kurczę, no nigdy nie wiadomo, czy nie przyjdzie wam chęć jakiegoś rozmnożenia, a samców naprawdę jest dużo, tak? Dużo ogólnie gatunków i łatwiej dostępny jest, słuchajcie, samiec niż na przykład właśnie samica dorosła. To już jest cięższe do zrealizowania i no tak to niestety wygląda. Dobra, idźmy dalej. Mamy kolejnego pajączka, którym jest Brachypelma hamorii, czyli taka ikona w sumie pajęczarskiego świata terrarystyki. Tutaj akurat nie wiem, czy ona będzie chciała jeść, bo no raz, że widzimy, że ta dupka jest wyczesana, więc za niedługo może być jakaś wylinka. Dwa, no to jest braszka. Nic, zobaczymy. 3, 4. O, coś mi się tu jeszcze rzuciło. Nie reaguje? No nie reaguje. Nie. <clears throat> Słuchajcie, już by ten pająk to złapał. To jest też to, że znam swoje pająki, więc tutaj też to odpada jakiekolwiek jedzenie. No trudno, idźmy dalej. No i słuchajcie, mamy kolejnego pajączka. Tylko że tak, ja zakładam, że on też jeść nie będzie, bo też sobie zobaczmy, odwłok jest naprawdę gruby. Więc też tutaj zakładam jakąś, słuchajcie, wylinkę.
Niestety, no teraz jest taki okres, że tych wylinek, słuchajcie, może troszeczkę być. I kurczę, no te pająki na tą chwilę są takie do jedzenia, no średnie. Natomiast no powiem wam, że mają mi dojść, przyjść mają mi w sumie dwa pajączki. Jakie, no to się oczywiście dowiecie, jak już przyjdą. Także, ale nic, spróbujmy tutaj. 3, 2, 1. A jednak, słuchajcie, jednak zjadł. Chwycił. Bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie to, słuchajcie, cieszy. Słuchajcie, następny odcinek to sobie myślę, że sobie zrobimy z Eresusami, które mam. Pokażę wam je. Może zmienimy któremuś jakiś domek, bo też już jeden w sumie wyrasta z tego, w czym siedzi. Zobaczymy, czas pokaże. Natomiast no tutaj, tak jak mówię, no odcinek króciutki. Dlatego, że też po pierwsze, słuchajcie, no troszeczkę doskwiera mi ostatnio brak czasu. Nie będę ukrywał. Też dużo pracy. Tutaj jeśli chodzi o hodowlę, no też się coś pozmieniało. Też szykuje mi się prawdopodobnie jakaś przeprowadzka, więc no troszeczkę tych zmian jest. Dlatego też będę się starał wrzucać o te odcinki oczywiście regularnie. No ale mogą one nie być, wiecie co, takie jakieś 15-20 minutowe, no bo po prostu brakuje na to, słuchajcie, czasu. Także na tą chwilę dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.